Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, czwarte już kazanie pasyjne, tym razem będzie o ubiczowaniu. Z Ewangelii według świętego Jana. Wówczas Piłat zabrał Jezusa i kazał go ubiczować. A żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli mu ją na głowę i okryli go płaszczem purpurowym. Potem podchodzili do niego i mówili: witaj, królu żydowski. I policzkowali go. A Piłat ponownie wyszedł na zewnątrz i przemówił do nich: oto wyprowadzam go wam na zewnątrz, abyście poznali, że ja nie znajduję w nim żadnej winy. Jezus więc wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich: oto człowiek. Gdy go ujrzeli arcykapłani i słudzy, zawołali: ukrzyżuj, ukrzyżuj. Rzekł do nich Piłat: zabierzcie go i sami ukrzyżujcie, ja bowiem nie znajduję w nim żadnej winy. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Kochani, więc dzisiaj trochę właśnie o ubiczowaniu. Syn Boży przyjął ludzkie ciało. Przyjął je po to, żeby nam pokazać właśnie, jak bardzo nas kocha, jak nas miłuje, żeby się z nami po prostu komunikować. I dlatego pokazuje, że ludzkie ciało ma niezwykłą wartość. Zobaczcie słowa, zobaczcie gesty, które wykonywał Jezus. Jezus mówi: dziś ze mną będziesz w raju. Jezus mówi: nikt ciebie nie potępił i ja ciebie nie potępiam. Mówi: odpuszczone są twoje grzechy. Mówi: Zacheuszu, dziś zatrzymam się w twoim domu. Czyli słowo Jezusa, ono niosło miłość. Jego gesty, kiedy choćby do niewidomego podszedł, e, zrobił błoto, nałożył mu na oczy, e, on poszedł później do sadzawki i przejrzał. Jego gesty były też pełne miłości. Czyli Jezus komunikuje się z nami przez słowa, przez gesty. Czyli Bóg przyjął ciało. Przyjął ciało po to, żeby się z nami skomunikować i żeby dać nam przepiękną informację. Ja Ciebie miłuję. Stworzyłem Cię z miłości do miłości. Kochani, i biczowanie, biczowanie to jest scena, kiedy mm, Bóg ofiarował siebie za grzechy naszego też ludzkiego ciała. Czyli takie znaczenie jest biczowania. Jezus te czterdzieści razy bez jednego, te ciosy, które były wymierzone w Jego ciało, mają szczególne właśnie znaczenie, jeżeli chodzi o grzechy naszego po prostu ludzkiego ciała. Nasze nieradzenie sobie z czystością i wszelkie grzechy, które są właśnie przeciwko czystości. On to wszystko właśnie przyjął na siebie.
Kochani, i zobaczcie, że my jako ludzie jesteśmy istotami cielesnymi, jesteśmy istotami seksualnymi, czyli zostaliśmy przez Pana Boga tak wspaniale stworzeni, że my mamy pociąg do relacji, pociąg do drugiej osoby. I to jest w nas, kochani, bardzo, bardzo naturalne. I zobaczcie, że wszelki dotyk, który jest, on jest po to, żeby zakomunikować tej drugiej osobie, jak bardzo ważny jest dla niej. Nie przytulasz przypadkowej osoby. Nie dajesz pocałunku komuś, kogo mało znasz, ale przytulamy, całujemy osoby, które są nam bliskie. Dlaczego? Żeby wyrazić czułość, bliskość, żeby wyrazić miłość, żeby wyrazić właśnie im to, że są dla nas po prostu bardzo ważni. Więc mm, przepiękny jest dar seksualności. Kochani, kiedy dwoje właśnie zakochanych osób w sobie, kiedy małżeństwo właśnie się jednoczy, to w wyniku ich zjednoczenia ciała powstaje nowe życie. To jest niesamowite. Więc dlatego Bóg stał się człowiekiem, przyjął ludzkie ciało, żeby nam bardzo mocno pokazać właśnie swoją miłość. I Jego ciało przyjęło też bardzo wielkie cierpienie. W scenie ubiczowania właśnie to widzieć. Jak wiele Jego ciało po prostu zniosło. I jak bardzo zrobił to z miłości do nas. Więc Jezus chce nas bardzo mocno poprowadzić właśnie w tym kierunku, żeby bardzo uszanować swoje ciało i ciało drugiej osoby. Że On za to podejmuje mękę, On za to podejmuje trud, On za to przyjmuje ciosy. Wiecie, ten, ten bicz to był splet takich sznurków, które były zakończone takimi metalowymi mm, częściami, które wrzynały się i zrywały skórę. To był bardzo, bardzo potężny ból. Jezus to przyjął. Niesamowite to jest. I On sam w tym wszystkim pozostawał czysty. Czyli to jest, kochani, Jego, Jego człowieczeństwo. I to jest Jego cielesność. I kochani, zobaczcie, co jest dalej. Kiedy Jezus jest wezwany właśnie przed Piłata, Jezus więc wyszedł na zewnątrz w koronie cierniowej i płaszczu purpurowym. Piłat rzekł do nich: oto człowiek. I widzimy tutaj cielesność. Cielesność właśnie Jezusa. Psalm czterdziesty piąty, werset trzeci powie nam: najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Wdzięk się rozlał na twoich wargach. Jezus jest piękny. On pała pięknością. I właśnie myślę, że to ta Jego człowieczeństwo właśnie w momentach przyjęcia tego trudu, tej ofiary, tej męki, tego ubiczowania, że wtedy widzimy mm, wielkie piękno. Piękno właśnie Boga, który godzi się na to, ale który w tym wszystkim pozostaje wewnętrznie wolny. Niesamowity, niesamowity jest właśnie Bóg. Najpiękniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Kochani, i zobaczcie też, że ciało Jezusa wyraża milczenie.
Dlatego, że człowiek mówi precz. I wtedy, kiedy człowiek mówi do Jezusa, kiedy mówi do Boga precz, Bóg milczy. On przez swój dotyk wyraża po prostu milczenie. Nie skreśla, nie odsuwa się, nie rezygnuje, nie zamyka się, ale przez swoje milczenie wyraża pewną cierpliwość. Bóg jest cierpliwy. Człowiek skazuje, człowiek krytykuje, człowiek przekreśla. Bóg nie. Bóg taki nie jest. Bóg nigdy nie skreśla. Nigdy. Kochani, i nieskończona, naprawdę nieskończona jest cierpliwość. Cierpliwość Boga. Bóg jest Bogiem cierpliwym. W liście do Koryntian, kiedy są wymieniane cechy miłości, to pierwsza cecha miłości to jest cierpliwość. Miłość cierpliwa jest łaskawa, nie zazdrości. Pierwsza jest właśnie cierpliwość. I co pięknego powiedział Benedykt szesnasty. Bardzo go szanuję, bardzo go, go lubię, jest dla mnie niesamowitą inspiracją. Benedykt szesnasty powiedział: świat jest zbawiony przez Bożą cierpliwość, lecz jest niszczony, ponieważ świat jest niecierpliwy. Czyli świat jest zbawiony przez Bożą cierpliwość, bo Bóg jest cierpliwy wobec człowieka, ale świat jest niszczony, ponieważ jest niecierpliwy. Świat jest niecierpliwy. Zobaczcie, kochani, jakie teraz mamy zatrzymanie. Mamy zatrzymanie w domach, mamy zatrzymanie w naszych różnych takich obowiązkach zawodowych. Jest to albo wstrzymane, albo jest tego po prostu mniej. Świat tego nie zna. Świat w tym wszystkim głupieje. Świat w tym wszystkim się traci. A zobaczcie, jaki jest Bóg. A Bóg jest właśnie cierpliwy. A Bóg jest właśnie czekający. A Bóg właśnie teraz chce, żebyś ty przyszedł do Niego, żebyś z Nim porozmawiał, żebyś z Nim poprzebywał. A Bóg właśnie e, chce wzbudzić w twoim sercu tęsknotę, żebyś zatęsknił za spotkaniem z Nim, za właśnie Eucharystią. To jest niesamowite. Ten Bóg, który jest Bogiem cierpliwym. Kochani, niezwykłe. Bóg nie odwraca się plecami. Kiedy właśnie stanął przed Piłatem, zobaczcie, że Jezus był skierowany właśnie frontem do ludzi, czyli kiedy oni mówili ukrzyżuj, On był frontem skierowany, On nigdy nie odwrócił się na pięcie, On nie odwrócił się plecami do nich, ale On był ciągle w postawie otwartej, w postawie e, właśnie nie zamykającej się, ale w postawie przyjmującej. Jak wiele wyraża właśnie dotyk Boga, jak wiele wyraża Jego ciało. Czyli, kochani, to czwarte kazanie pasyjne, które pokazuje nam właśnie ubiczowanie, pokazuje nam właśnie trzy elementy. Z jednej strony cielesność, czyli że przez cielesność Bóg wyraża miłość. Nawet wtedy, a zwłaszcza wtedy, kiedy przyjmuje właśnie trud, kiedy przyjmuje cierpienie, kiedy jest sponiewierany, kiedy Jego ciało jest naprawdę zbezczeszczone, kiedy Jego ciało jest skatowane. On to ciało przyjął, żeby pokazać nam, jak mocno Cię kocham.
Druga strona to jest człowieczeństwo Jezusa. Oto człowiek, czyli On staje się właśnie człowiekiem, żeby pokazać nam bliskość, żeby być z nami zjednoczonym, żeby być blisko nas. Oto człowiek. I w Jego człowieczeństwie widzimy piękno, to, że Bóg nie jest kimś dalekim, ale kimś bliskim. I trzecia sprawa, cierpliwość Boga, czyli trzy razy C. Cielesność, człowieczeństwo, cierpliwość. Niesamowity jest Bóg. Niesamowita jest Jego bliskość, niesamowita jest Jego wielkość, niesamowita jest Jego miłość, która się po prostu wyraża. Panie, spraw, abyśmy właśnie byli czyści, aby nasze serca były czyste. Spraw, żeby nasze ciało było używane do tego, żeby pokazywać im miłość, dobro, żeby nie życzliwość. Spraw, żebyśmy właśnie jako ludzie jak najwięcej dobra czynili i spraw, żebyśmy byli cierpliwi, tak jak Ty jesteś cierpliwy. Niech się tak stanie. Amen.